Tylko trzeba rozpocząć transmisję.
Chyba już to jest.
Tak, właśnie.
Ja po cichu mówię, to głośno krzyczę.
Powiedz mi, bo tam 7 punktów to się zaczyna od 11 pozycji. To właśnie jak to jest później rozstrzygane? Ilością czy no to może ja myślę, że warto o tym publicznie powiedzieć, tak? Skoro są takie, wiesz, tak.
Tak, bo był w internecie wypuszczona ta tabelka, że na 23 miejscu.
Ale nawet teraz na sesji, żeby to było, wiesz, jak jest transmitowane, żeby to było powiedziane, że to nie jest ostateczna lista, tak?
Tak, znaczy.
Jeżeli nie jest, to
Ja wiem, tabelka jest, tak jak tutaj Ania mówi, od 11 miejsca wszyscy mają 7 punktów.
Ale widzisz, co się dzieje w internecie, tak? Że nie ma i nie ma.
No, my jesteśmy na 23, czyli już nie dostaniemy.
Tak, bo
Tak.
Okej. Ja to rozumiem, tylko ja bym chciała, żeby to było głośno, żeby...
Żeby też ludzie, żeby słyszeli, że to nie, ta tabelka nie przesądza sprawy.
Ja bym chciała właśnie, żeby to było głośno powiedziane teraz, bo ludzie...
No. Tak. No oczywiście, że tak, dlatego ale ludzie dostali konkretną informację od radnych, że nie dostaniemy, bo jesteśmy na 23 miejscu.
Ewelina, a to jeżeli wykupimy teraz ten grunt, to jakoś nam to polepszy sytuację?
No.
Ale w tym rankingu to polepszy naszą...
Nie, no właśnie mamy już dzierżawę.
Okej. Ale w przypadku jakiegoś kolejnego naboru?
Ale ja mam inne pytanie. Jest przecież taka możliwość, że inny przedsiębiorca się zgłosi do przetargu.
Oczywiście, że jest.
No i
Także te przetargi są zazwyczaj tak pisane, żeby to...
ja rozumiem.
No nie, ale tu jest Ania zauważyło, bardzo dużo osób, które ma po 7 punktów.
No i tak. No dobrze. Transmisja poszła? Zapytać. Nie, no jest bo, no przecież wiadomo, że nie przyjdą.
Drodzy Państwo, proszę o uwagę. Transmisja już jest. Jak Państwo widzicie, nie ma nawet kto prowadzić tych obrad tej sesji, więc trzeba stwierdzić jasno, że sesja się nie odbędzie.
A nie ma jakiejś zastępczej tej?
Panie, momencik. Momencik. Panie sekretarzu?
Szanowni Państwo, może tak w celu wyjaśnienia jak gdyby sytuacji, która w tej chwili nastąpiła. Ja Państwa tylko poinformuję, że burmistrz miasta 24 stycznia złożył wniosek o zwołanie w trybie nadzwyczajnym sesji Rady Miejskiej w Rajgrodzie w dniu 27 stycznia o godzinie 16. I ten wniosek został złożony do przewodniczącego Rady Miejskiej i pan przewodniczący Rady Miejskiej podpisał zawiadomienie o zwołaniu sesji nadzwyczajnej na dzień 27 stycznia 2025 roku na godzinę 16. Czyli ta godzina 16 już, że tak powiem, minęła. No i zgodnie z listą obecności, którą tutaj mamy, na ten czas na sesji nadzwyczajnej obecny jest pan radny Perełka Waldemar, pani radna Kaplanna, pani radna Chwalińska Helena, pan radny Niedźwiecki Mateusz, pan radny Ostapowicz Marek i pan radny Sikorski Grzegorz. Ze względu na to, że nie ma na sesji nadzwyczajnej ani pana przewodniczącego Rady, ani żadnego z wiceprzewodniczących. Dodatkowo jeszcze można powiedzieć, że nie ma kworum, bo żeby możliwe było przeprowadzenie tej sesji, musi być obecny jeden z członków kworum Rady i 8 radnych. W związku z tym, że mamy tylko obecnych 6 radnych, sesja w dniu dzisiejszym odbyć się nie może.
Dziękuję.
Czy to kiedyś coś będzie? Czy tak zostawimy tak dalej?
Może zadzwonić do byłego burmistrza, może zdalnie to poprowadzi, bo on jest chyba którymś tam radnym, jeszcze takim dodatkowym, bo on kieruje bardzo całą radą, nie całą radą, przepraszam, i tak dalej. Kieruje, kto ma przyjść, kto ma nie przyjść, to może poprosimy jego, my jako mieszkańcy, może akurat zwoła się może jeden zastępca przewodniczącego, to taki dziwny ten zbieg okoliczności, wszyscy się pochorowali, wszyscy są chorzy. Ale jak się wybierało, jak się robiło drogę do burmistrza na ten, można zrobić wszędzie. Dla mnie to jest wszystko. Można robić wszystko, jak jest zrobione dla gminy, to jest bardzo dobrze. To zostaje w gminie. Się nie bojkotuje niczego, się nie robi. A tama to nie są ludzie, to nie jest miejscowość. My 30 lat, niektórzy nawet ponad 30 lat podatki płaciliśmy, zero z tego dostaliśmy. Fundusz sołecki nic, 0 złotych. Płaciliśmy podatki, krzyczeliśmy, bojkotowaliśmy coś, przychodziliśmy do burmistrza, prosiliśmy, żeby nam coś zrobił, powiedział, że się nie da.
Coraz
Jak się da, to też się nie da, bo ktoś bojkotuje. To ta rada albo niech się odwoła sama, albo nie ten, bo my będziemy pamiętać. Wyborów nie wygra burmistrz. Jeżeli on tak postępuje, to wyborów nie wygra następnych. Niech on sobie nie myśli, bo to jest coś podobnego jak z PiS-em. To jest coś podobnego jak z PiS-em.
Tamten burmistrz.
Ja chciałem wszystkim powiedzieć, żeby wszyscy to zrozumieli.
Ale my to rozumiemy.
Że my głosujemy, bo to jest od nas człowiek, ale oni nam potem nic nie robią. Nie robili nam nic i nie robią nam nic. I nie zrobią nam nic.
Nie zrobią, dopóki nie zmienimy rady. Taka jest prawda.
I musimy przy następnych wyborach, to my podejmujemy decyzję, kto będzie u
Prawda.
Ci radni, którzy są, mogą się nie bać, bo oni działają na korzyść gminy, ale reszta radnych jest niestety, ale
nas rządził i kto będzie nami kierował, a nie oni podejmują. Oni się zebrali, burmistrz tamten powiedział, nie przychodźcie, a już niektórzy wcześniej, bo niektórzy wcześniej powiedzieli, że to się nie odbędzie. Już wiedzieli 2 tygodnie wcześniej, nie, przepraszam, dwa to powiedziałem dlatego, 2-3 dni wcześniej, że będą chorzy. To jak wiedzą wcześniej, że umrą, to niech też powiedzą, to im śpiewny pogrzeb zrobimy przedwcześnie.
Ja panu tylko odpowiem na to pańską wypowiedź.
I teraz się.
Dzisiaj dzwoniłam do pana radnego z okręgu waszego, znaczy naszego, bo to jest i mój tak samo, pana Krzysztofa Zaperta. On sam to na pewno ogłosi, ale dzisiaj mi powiedział, że rezygnuje w ogóle z mandatu.
No, ale ja powiem jedno.
To czemu go w ogóle przyjął?
On może źle robi, że rezygnuje.
Po co go przyjął?
On może nie powinien rezygnować z mandatu, tylko zrezygnować z tego, żeby popierać tamtego, słuchać się tamtego burmistrza, tylko robić to, co nakazuje jemu mandat posła i to wszystko.
Ale ja to powiedziałam w takim jakby kontekście tego, że to tak jakby jest
A Radnego albo radnego.
Że składa mandat, bo nie chce zrobić.
No jeżeli on, ale ja, może pani jemu przekazać, że on nie musi być, bo on może to zrobić inaczej. On może być radnym. Ja powiem, że to myśmy go wybrali, ale myśleliśmy, że on będzie inaczej postępował, tak? Nie będzie tak postępował, jak postępuje. Każdy jeden z radnych, i to każdy jeden z radnych powinien to sobie wziąć do serca. Czy to jest z tej opcji, czy to z tej opcji.
Moglibyście
Robimy coś dla miasta, robimy coś dla nas, to robimy wszyscy. A jak nie robimy, to nie robimy wszyscy. Dziękuję bardzo.
Proszę o ciało, co bym powiedzieli.
No właśnie,
Szanty, no niech będą i szanty, ale zrobiło się pomoc, zrobiło się ten dokładkę, chce się szanty, niech będą i szanty. A co te szanty dały, a co mi wszystko dało, jak ja jeżdżę po błocie takim, a na zawrót autostrada jest.
Włoży pan sobie szatę, to będzie pan
Do pana burmistrza 4-5 metrów zjazd, a do mnie nie ma nawet ten. Ja musiałem sobie wydać 800 zł, żeby wysypać, bo koła się topiły samochodu, na wjazd nie mogłem na autosesję wjechać. To jest trochę, trzeba troszeczkę mieć, to jest tak, nie ma tych akurat ludzi, bo to trzeba troszeczkę mieć wyobraźni, takiej szacunku do ludzi, godności. Jak się tego nie ma, no to trudno, no to przepraszam bardzo, ja już swoje powiedziałem.
Czyli teraz jak oni postąpili, po prostu pokazali ludziom, za kogo oni ludzi mają.
I trzeba umieć przegrać.